Znowu stacja paliw Voltron.
Aha, cicho, cicho no, zacząłem nagrywać.
Schowamy się z tego znaku?
Hej, z tej strony Voltron Gamer. Dzisiaj, jak usłyszeliście już dawno, gra, znaczy dzisiaj gram z bratem i gram w Roblox, bo tylko to ma, co mogę z nim grać. E, no, a więc tak, e, no, e, co mają zostawić?
Yy, pięćdziesiąt tysięcy subów.
Jesteś jakiś upośledzony. Już.
A, burza piaskowa, Voltron, ratuj się!
Przynajmniej, że nic nie, prawie nie słyszycie prawie go. Już wiem. Bo on, no, jakby mi, mój mikrofon jest bardzo oddalony od niego, a on siedzi na kanapie, więc nie ma swojego mikrofonu. A więc tak, yy, yy, dzisiaj gramy w Robloxa, w klęski żywiołowe. No, daj mi wstęp zakończyć. Daj mi wstęp zakończyć, człowieku. Jezu, no i no, łapki w górę tam, suby, wiem, że i tak nie zostawicie, ale zostawcie, więc nara.
Ktoś autem do sklepu wjechał, Voltron.
Ktoś w autem do sklepu wjechał. Masz rację.
Ej, no halo, zabij mnie.
Jeszcze potem sprawdzę, czy w ogóle go słyszycie. Bo to chyba niemożliwe.
Jestem pan bombowy.
No to jest, to jest, jesteś pan bombowy.
Co? Ja mogę tutaj usiąść?
Aha, mój brat sobie wymyślił nick. Fajny. Brat bomb... Brat sobie wymyślił pan bombowy, kurde. Przez gadanie umarłem.
No co?
O, żyję. Ale się odrodziłem.
Ej, ja też umarłem.
Brawo!
Voltron.
Dobra, czekam aż się runda skończy.
Voltron.
dziesięć najlepszych. Mm. Na pewno, na pewno nigdy nie ja.
Voltron, ty jesteś... Voltron! A ty jesteś na górze czy na dole?
Jestem na górze.
Idę.
An apple saves the day. Rain apples last forever. Click now.
Mogę mówić do ciebie przez mikrofon, Voltron?
No. Yy, no dobra. Tylko
Voltron!
teraz może było słychać, bo się wydarłeś do mikrofonu.
Uuu, co to za portal? Ale i tak to nie
Przecież to jest tylko znak, człowieku. Zobacz od tyłu. A weź tak bardzo blisko zrób, zobacz, o tak.
Mm-mm.
Nie! I znowu, bo jeszcze przed nagrywkami, jak graliśmy i wtedy dopiero wpadłem na pomysł, żeby zagrać z nim, to, to dosłownie identyczna rzecz się stała, tylko że wow, jest budowa.
Co? U F O?
Tylko że byłem na wysokościach.
Ej, my jesteśmy na budowie.
<coughs> <coughs> I jakby mam taki, taki kaszel dziś, więc no niestety musicie to słuchać.
Bacon będzie jechać koparką.
Bacon będzie jechać kopalnią. Gdzie?
No patrz tutaj u mnie. Bacon będzie... Nie, Bacon nie będzie jechać koparką.
A ja wiesz, czym będę jechać?
Czym?
A nie, nie będę jechać dźwigiem. Chciałem jechać dźwigiem. Ej, spadłem i straciłem H P dużo. O, ja będę koparką. Gdzie jesteś, bombowcu?
Ej, ja tutaj jestem i nie mów na mnie bombo.
Bum! Wjechałem w tego śmiercia.
I w ogóle to nie mów na mnie bombowiec.
Ugh. Oj! Tsunami! Tsunami, bombowcu. <gasps> Można tym dźwigiem sterować, zoba. Dobra. Szybko na górę trzeba się dostać jakoś. Gdzie to jest to tsunami? Bo ja nie widzę jakoś go.
Jak się wchodzi na górę?
Wow! No i mało H P mi zostało.
Jak się na tą górę wchodzi?
No właśnie, a ty mówiłeś, że takie poziomy są łatwe.
Nie mówiłem!
Wiesz co, chyba powinieneś być tu bliżej mnie, bo ja mikrofonu dalej nie przesunę, bo już i tak mam go daleko. O kurde, jakie dół.
Podaj mi krzesło! Ja
Nie!
nie żyję już.
Ja też. Rozgniotło mnie tsunami.
A, nie żyję!
Ale weź tu bliżej chodź. Albo czekaj.
No, po prostu podaj mi krzesło.
O, weź teraz coś powiedz. Weź teraz coś powiedz.
Halo, elo, Voltron, jestem tu.
Voltron. Zaraz, czy ja nie odpiąłem mikrofonu? Czekajcie chwilę. Ym, chyba nie, ale i tak to sprawdzę na nagrywkach.
Voltron, no czekaj! A słychać mnie?
Zamknij się tam.
Voltron, słychać mnie?
No prawdopodobnie, no, tylko zapomniałem zrobić, żeby O B S-a nie przechwy- przechwytywało.
Co się stało z tą budową? Voltron.
O, pika mi tu coś. Pika mi tu coś. Kiedy? Kolejna runda. Aha, teraz będzie. Ach. Jakiś koleś.
Kolejna runda!
Jakiś koleś dziwny.
Voltron, czemu ten koleś jest taki duży? Jak ty?
Weź ty się zamknij, co?
Co? Ej, ja, ja idę do domu. Voltron, ja idę do domu.
Co? Czemu? Aha. A.
No tak, ja idę do domu.
Sorry, byłem rozkojarzony, bo chciałem zobaczyć, co tak pika.
Co? Czemu ja mam taką twarz dziwną?
Pokaż. Aha, bo se załączyłeś taką, co może mrugać. Ale czekaj, bo ty jesteś uśmiechnięty. A jak ja miałem taką twarz, to nie byłem. Nie byłem.
No, ja na początku też nie byłem tak uśmiechnięty.
Aha, ciekawe jaka to katastrofa będzie, że taki dom nam akurat... <gasps> Tu jest basen, człowieku.
To jest jacuzzi chyba nawet.
<clears throat> Nie. Jakie jacuzzi?
Ej, no.
Jacuzzi jest małe.
Idę na strych.
Wulkan! Ej, zobacz, wulkan jest tuż koło naszego basenu.
Czekaj.
Ja się nie będę tak wydzierał dziś.
Ej, ja jestem na strychu.
Aha, super, fajnie, naprawdę, świetnie.
Wulkan, tak?
No mówiłem przecież. Ja się dziś nie będę tak wydzierał, bo mnie gardło jakby takie trochę boli.
Jedę do domu. Ja jestem, za, ja jestem tu. A, Filip!
Aha, no i tak, mój awatar będzie się ruszać, kiedy mój brat będzie gadać, bo mikrofon mam taki akurat. Znaczy no, bo chyba się nie da inaczej ustawić.
Voltron, ktoś dotknął czerwonego od lawy! Eee,
Jak w kamień, co ty, boli cię?
no patrz, to jest zamienione w kamień.
A no bez kitu, w kamień. Ciekawe, czy można to dotknąć. Weź to dotknij, co?
No patrz, dotknąłem to.
Ale weź to... Ała, no.
Voltron.
Uwielbiam spadać z wysokości.
Voltron, proszę, patrz. Dotknąłem to i nic się nie stało.
Aha, czyli że to zastyga.
Lawa zamieniła się w kamień.
No zastygła po prostu. Jezu, ale to musi być zimne, że ta, że ta rozjarzona lawa akurat tak, tak szybko się zamieniła w węgiel. Eee, nie, spad, spadła mi, spadły mi w sumie, co to było? Co mi spadło? Widziałem, widziałem, że coś mi spadło, ale co mi spadło? Spadło mi... O, elo!
Voltron. Ej, Voltron, co ci spadło?
A ja nie wiem, ale coś, coś mi nie ma. Co ja miałem tutaj przy nogach? Bo zapomniałem.
Czy na pewno miałeś takie... Ej,
Aha, miałem takie stworki te.
no?
Jej!
Ej, ktoś zginął, jak tutaj był. Patrz.
Może się zresetował. <coughs> Przepraszam. Ale ten domek się zepsuł.
Voltron idzie na górę.
Znaczy domek w sumie.
Wo- Voltron, co tu się stało się?
Aha!
Ej, ktoś tam został. Ktoś tam został.
Jakby co, ta postać, którą ja mam, to nie jest żaden copyright.
Ej, Voltron, idziemy?
Tylko cicho bądź. Tylko jak miałem jakieś siedem lat, to napisałem sobie komiks i tam był taki super bohater, co go nazwałem właśnie...
Voltron, no.
No, cicho bądź! I tam był super bohater, co ja go właśnie nazwałem Voltron.
Voltron, przestań, parkuj.
No, daj mi powiedzieć coś!
Ale ja nawet nie wiem.
Ale daj mi powiedzieć coś. No i tam był bohater, którego nazwałem Voltron i on był tam głównym bohaterem. I nie miałem pomysłu, jak nazwać swój kanał, więc, mój, więc go nazwałem, no, Voltron Gamer.
Yy, aha. Jezus Maria, głupie chmury. O, powódź! Dobrze, żeby jestem na... Nie.
Ej, Voltron, ja cię widzę przez to okienko moje, bo ja jestem z jakimś innym ludźmi.
A ja nie jestem na samej górze. O nie, nie, ja, ja, ja idę na dół. Um, panie bombowy.
A ja też idę na dół. Voltron, co tu się dzieje?
O nie!
O nie.
O nie, ja idę na dół. O nie, akurat zaczęła powódź się robić.
O nie!
Szybko!
Voltron, ratuj!
Szybciej z tą lodziarnią! No, no i spadłem z tego, super.
A ja już nie żyję. Nie!
No super, no, z- zarąbiście.
Ej, ja dalej żyję! Ja dalej żyję, jestem w wodzie.
A ja nie żyję, bo koło, koło się wywaliło i spadło do wody.
A ja dalej żyję. A ja dalej żyję.
A koło spadło do wody młyńskie.
Ej, nie żyję.
Zobacz, nie ma po nim śladu.
Ej, ja nie żyję! <laughs>
Ty, ty nie żyjesz. Hu, wow, ale, ale wyczyn. Dobra, Jezus.
Voltron!
Jaki ty... Nikt, nikt, nikt nie przeżył.
Voltron, czemu ja nie mogę iść? Wiadomo, bo tu powódź.
O, nakaszlałem na co. Pip, pip. O, sorry. Na zdrowie.
Dziękuję. Ej, ja chcę kogoś tam wywalić.
Dziwne, że ja jeszcze nie kichnąłem.
Ja wywaliłem kogoś do wody!
Eee, zobacz, człowieku, zobacz, gdzie my teraz będziemy.
Ej, kogoś do wody.
W jakimś więzieniu.
Eee, gdzie my jesteśmy?
W twoim domu. A nie, przecież ty jesteś moim bratem. Na zdrowie. Jesteśmy w twoim domu, czyli w więzieniu.
Voltron. Voltron, czekaj.
Bo skąd mam wiedzieć, jakie zbrodnie popełniłeś?
Ej, Voltron!
Jakie fajne schody, które nawet nie istnieją. Wiesz co, ja idę na samą górę.
No, bo
Jak się okaże, że to będą meteoryty, to ja umieram.
ja też idę na dół.
Zabiję się. O.
O! Co to za
Ej, to jest komin jakiś wielki. Co to w ogóle za kółeczka? A, to są jakieś kabelki. No wiedziałem, że meteoryty!
Ej, jakiś kabel.
No.
Idziemy na dół.
Nie! Sam idź se na dół, geniuszu. Ja tu zostaję. Czuję się bezpiecznie na dachu.
A, ej!
Bo mogę z niego skoczyć.
Voltron!
What?
A! Nie żyję! Voltron!
What?
Ratuj!
Nie! Ja też, bo niechcący zeskoczyłem, chcąc się popisać. Idiota kompletny ze mnie. No dobra, właśnie tu szybciej, no. O, patrz, co tam się dzieje.
Ej, ktoś tam dalej żyje.
Kto? A no jakieś kilka ludków.
No tak. Ej!
Tylko po pikselach nie umiem, nie umiem ym, jakby obmyśleć, kto jest kim.
Ej.
Żyjesz?
Nie.
Wiesz co? Chyba powinieneś mówić głośniej, bo cię chyba w ogóle nie słychać.
Voltron!
Ale nie tak, no co ty?
<laughs>
Normalnie mówić, tylko trochę głośniej. <clears throat> Zabij się.
Ale ja dalej żyję.
Ale wiesz, że jak będziesz skakać, jak się nowa mapa zrobi, to ty, to cię tam nie przeniesie?
Mm, ale ja dalej żyję.
No. Nie żyjesz, umarłeś.
Voltron. Ej, patrz, co się stało z więzieniem.
Wow. Idź.
Ej, ile gości tam było jeszcze.
No, a ty mówiłeś, że tylko kilka ludków zostało. Pff, jest.
Nie, ja mówiłem, że tylko jeden tam był.
No, człowieku, no po co się ruszyłeś? Ty nubie.
Ktoś zginął, czy co?
Ej, tu ktoś naprawdę ma ciuchy z więzienia, nie widzisz?
Ej.
Aha, bo to im dało tam. Ej, tam jakiś człowiek jeden został.
Znowu plaża jakaś.
Tam jakiś jeden człowiek został.
A, mm, a jak mm, było wesołe miasteczko, no to ja też tam zostałem. Wiesz?
No, jakie wesołe miasteczko, a to nie, a to nie była ta siedziba Robloxa?
No, wiesz, tam gdzie... Mm, mm, mm. Siedziba Robloxa to było to więzienie.
No ja pieruna.
Ej!
Wskakuj tu, leszczu.
Ej, ja idę do domu. Ja jestem w jakimś domu.
Jakiego domu? To jest najwyżej jakiś sklep. O nie.
Jakiś sklep tutaj jest.
O nie, chyba tsunami idzie. Wiesz ty co?
Ej, chyba tsunami tu będzie.
No mówię właśnie, właśnie tak słuchasz. Słyszysz, ale nie słuchasz. Właśnie taki jesteś. No wiedziałem, że tsunami. Szybko na górę.
Ja jestem na samej górze. Ej, ja wygram!
Zaraz wypluję płuca zaraz.
Ja wygram na bank.
Zaraz wypluję płuca tym, y, tym kaszlem. A gdzie ty jesteś?
No, na, na dachu.
Jakim cudem?
No bo tu jest taka drabinka z tyłu, patrz.
Ja, no mogłeś mówić, leszczu.
Ej, skąd ona ma balona?
No i małe to tsunami.
Skąd ona ma balona?
Pomogła. Pomogła. Nie no, zdążę.
Ale na górę wejść?
No pewnie, bo to tsunami jest takie małe.
Ej, jaki maluszek.
Zaraz ono zmiecie ten cały domek.
Nie, ja dalej tu jestem. Ja dalej na dachu jestem.
Dobra, zamknij się.
Ej, ja dalej jestem na... Ej, ja żyję!
A ja, ja, ja też jestem na dachu już.
Ej, a ja...
Elo, teraz ty jesteś nisko.
Voltron! Tutaj! Halo!
No chodź z tyłu przecież, co cię zabije?
Okej, ale drabinki nie ma.
Pewnie wszystko, jesteśmy pewnie w Australii w tej grze.
Eee, Voltron, idę już!
A jak to mówią, że w Australii wszystko, co się rusza, chce cię zabić.
Voltron, już jestem.
Znaczy co?
Co się stało?
<coughs> Jest.
Całą plażę zmiotło.
Zaraz wypluję płuca tym, z tym kaszlem. Jeszcze raz to mówię, wiem, cicho.
O, wygrałem.
O! Surf w górę. Co to znaczy?
Ej, czemu ja wygrałem? Czemu ja mam medal? Czemu ja dostałem medal?
A, mam wyłączone stronę.
Voltron, czemu ja dostałem medal?
Nie wiem i nie chcę wiedzieć. Ja też dostałem medal, ale nie chcę wiedzieć skąd.
Co się stało z tamtą plażą, Voltron?
A czekaj. A czekaj. Co ty masz w awatarze?
Ej.
Masz głowę.
Idę do diabelskiego młyna.
Uuu, mógłbyś spodnie założyć czasami. Ciekawe, czy ty możesz też mnie tak... E, wiesz co robi, wiesz co robi, wiesz co robi ten, y, te chmury takie te?
Ale jakie... Eee, powódź?
Nie.
Burza?
Chyba śnieżyca.
Ale chyba burza.
No czekaj, nie! Chodź tu, wyskocz! Wyskakuj, chodź!
Voltron! Ej! Voltron! Co jest?
Dobra, już.
Ja jestem pomysłowym.
Dobra, spadaj. E, chyba tsunami. Albo może powódź.
No tak jakby. No właśnie, powódź. Ej, ja nie mogę nigdzie wejść.
<coughs>
O, dobra.
Powódź, wiedziałem! Szybko to, szybko to rozkminiłem, nie? Czy nie?
No tak, szybko.
Czy nie?
No, szybko.
Jezus, głupie chmury zasłaniają wszystko. Śmierdzące. Co? Ja dotknąłem chmur prawie.
Co? Ej, ja też chyba zaraz dotknę.
Ja, ja się zamroziłem. <coughs> O nie.
Nie.
<coughs> O nie, ja idę na tą powódź.
Ej! O nie, ja też tam idę.
Oj.
Oj. Ej, ktoś tutaj...
Nie! Koło się zawala! Nie! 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 Spadłem do wody!
O, ja też!
Nie no! Nienawidzę tej mapy z całego serduszka mojego czarnego. Łyso ci? <clears throat> Chodź tu.
Voltron.
Dominik.
Nie, nie.
Berek, Berek. Złap mnie, łap mnie, złap mnie, złap mnie.
Ej, ktoś tam napada na swoim... Ale nie.
I Berek. No łap mnie, no. Ty jesteś!
Voltron.
Ty jesteś Berkiem, ty mnie łap.
Ej, Voltron, ty jesteś na... A!
No łap mnie!
No Voltron.
Nie! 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 Co ty robisz?
Co jest?
Geniuszu.
Co jest? Co jest?
Jakieś rancho.
Ej, jakaś farma! Jakaś farma.
O, co to?
Jakaś farma. Ej, ja jestem... Ja idę na farmę. <gasps> Kosiarka!
Ej!
Kosiarka!
O, jaka kosiarka? Ty jesteś kosiarka, to jest traktor!
Kosiarka, no patrz! O, kosiarka!
Kiedy myślisz, że jesteś geniuszem, ale tak naprawdę jesteś idiotą. O, idę na dach.
Voltron!
Spadaj.
Ej, Voltron, ja na dach idę.
O, tutaj można. Zaraz, ja przecież się zabiję za pomocą tego. Zaraz, zaraz, co tu będzie?
Ej, tam jest jeszcze wyżej nawet.
No to idź na to.
Dobra, idę na... Voltron, elo.
No ja... Ej, chyba tsunami.
Ale szyba wielka.
Bo się woda...
Mhm.
Nie, ogień! Tylko gdzie wybuchnie ten ogień?
Ogień. Ej, nie ma miejsca, żeby ten ogień wybuchnął.
Przecież, przecież my właśnie na tym stoimy, co może wybuchnąć. O, w farmie wybuch! Znaczy w... no w sumie... W tym budynku jakimś tam, nie wiem jak to się nazywa.
Farmowy.
Wiesz co? Chyba my już za długo nagrywamy. Jak skończy się ta runda, to kończę, bo chyba już za długo.
Nie.
<clears throat>
Mm-mm. My dopiero nawet zaczęliśmy.
No, ty zacząłeś gadać jakieś głupoty.
Mm-mm.
No ale naprawdę już długo nagrywamy. <clears throat>
Voltron Gamer. Ej, farma się pali. Farma się pali. Voltron, ale ja jeszcze chcę na górze.
Nie. Następny odcinek nagramy jutro. Co ty na to?
Ej!
Co ty na to?
No?
Jutro nagramy coś jeszcze.
Jak ja się tam zepchnę.
O, ja cię zaraz zepchnę. Idź. Zaraz, my się nawet nie dotykamy.
Ej, ja zginąłem! Czemu?
S P yy, pan bombowy.
Czemu ja zginąłem? Czemu ja zginąłem?
Zmień se nick w Robloxie na pan bombowy.
E, e, ale jak się zmienia nick?
Nie! Jest! Przeżyłem! I dostałem za to...
Voltron, ty żyjesz?
No, przeżyłem. Dobra.
O, ty masz bardzo mało życia.
Dobra! Koniec! Koniec!
Ale jeszcze w to gramy?
Kończymy. Nie, no tak, możemy, ale kończymy. Więc y, to był mój pier... Chodź tu, gdzie jesteś, Kidzie?
Na, na górze.
Tutaj, tutaj koło mnie chodź. A więc to był y, pierwszy odcinek, jaki nagrałem z bratem. Y, zostawcie łapki w górę, jak chcecie kolejny z bratem, więc no, już się zaczęła kolejna runda. Y, no więc y, suby, łapa, y, bez dzwoneczka, bo będą się wam y, shitposty na y, y, tablicy wyświetlać moje, więc y, nara, więc y, nara, nara.
Ej, Voltron.
Więc nara.